Ucho na gazie. Halo, to ty, Amelka?
O, cześć, Stasiu, jasne, że ja, a niby kto?
No wiesz, ostatnio odebrała twoja siostra i przez pół godziny opowiadała mi o swoich nowych baletkach.
O jakich paletkach?
Nie paletkach, tylko baletkach. Baletkach.
Przepraszam, słabo cię słyszę. Coś trzeszczy.
Wrzeszczy? Kto wrzeszczy?
Trzeszczy w telefonie.
Aha, słuchaj, wiesz może, co jest na jutro zadane?
Trzeba się dowiedzieć, kto wynalazł telefon. Dzięki za pomoc. To na razie.
Na gazie? Rety, Stasiu, wyłącz gaz, bo wybuchnie.
Tak, mi też już ucho puchnie. Pa!